Dzień dobry widzowie, tym razem Carrefour. Carrefour, dawno nie byłem w Carrefourze. Co tu przed świętami mamy w Carrefourze? O, patrzcie, jakie mikrusowe. Grubosze. Śmiechowe. Cena? Cena, jaka cena? 9 zł. O kurde. Storczyki oczywiście. No, plant passport, kurde. Niektórzy się dziwią, jak to jest, że tu nie ma okna, one żyją. One żyją tydzień, dwa, a potem już coraz bardziej marnieją. Trzeba wymieniać rośliny, tak się dzieje w takich hipermarketach, że one na dłuższą metę se tu nie pożyją po prostu. No ale to są w większości rośliny bardzo odporne. Widzicie draceny, Zimokalukas, ten właśnie co może być w dosyć ciemnym miejscu, ale nie do przesady. I takie rośliny dają radę. Jakby tu stał jakiś banan Maureli z 2-3 tygodnie, to by się wyciągnął, rósłby jak wściekły. Co tutaj mamy jeszcze? Fikus jakiś fikus. 10 zł. Proszę bardzo. Elegancja Francja. Doniczki oczywiście. Ceny ładne, ale i ładne doniczki. Popatrzmy na wozy. Ceny widać. Kiedyś używałem takich nawozów do zielonych też roślin. Tylko jak zobaczyłem skład NPK, jak jest malutki. No, na przykład azot 1,4%. Dobrze mówię? Nie wiem, 13, 2,1. No takie słabo. Wiecie, jak ja krystalon daję, on ma na przykład zielony, to jest NPK po 18%, no to to daje kopa, nie? To używałem do storczyków, dobra sprawa. Ładnie kwitną nawet zimą. O, co tu jest? Co tu mamy? Araukaria, tylko nie chilijska, tylko ta araukaria wyniosła. O. 21 zł, sztuczny storczyk kiłany. Kurde. Się wywraca. <laughs> O, kaktusiory. Skrzydło kwiat w jakiej cenie? 15,99.
No, kobieta za mną łazi, nie mogę gadać. <laughs> O, gwiazdeczki. A dokładnie Euphoria. 7 prawie złotych. No z tymi groszami by sobie dali spokój. A w Carrefourze tak obcykali. Dają wam takie opaski, bo z Jolą jestem z Klaudią. Jak się w koszyku skończą, to już nie wejdziecie. Dopiero jak ktoś wyjdzie i odda, wtedy się wchodzi. No i choineczki. To byłoby na tyle. Tu jeszcze coś. O, widzicie? Dłużej musi stać i już odpadają liście. 6,50, 60,99. Fikus, fikus. No niestety, a tu ciepło jak pierun. Gdzie? Ale mają sucho, ja pierdzielę. To może dlatego też liście lecą. 94,49. 20,99. Fikus jakiś też. A to jest z tamtej strony, to jest to samo. Dracena. Dobra, to na tyle z Carrefourowych roślinek. Idę szukać mojej dziewuchy. Trzymajta się i do następnego jakiegoś tam filmioka.